W Instytucie Dizajnu trwają warsztaty Spacery Śladem Potwora, podczas których uczestnicy łączą działania z zakresu ekologii z projektowaniem.
W tym cyklu warsztatów oczywiście krążyłyśmy cały czas wokół potwora, śladami potwora, podążałyśmy i każdego dnia zapewniałyśmy dzieciom inną z atrakcji. W dzisiejszym dniu dzieci, jako że ten główny bohater jest negatywny, sam potwór, mogły stać się ekoninją dosłownie, czyli zaczęliśmy dzień od samoobrony i prowadzenia ćwiczeń.
Próbowaliśmy jakoś ubrać to w czyny, tą walkę z potworem, poprzez prowadzenie zajęć praktycznych. Wiadomo, że w godzinę nie nauczymy karate dzieci, natomiast nie takie było założenie. Założenie treningu było takie, żeby pokazać odrobinę tego ducha karate, czyli ducha takiej nieustępliwości, pracy nad sobą.
A po zajęciach karate, które odbyły się w parku miejskim, uczestnicy udali się na dziedziniec Wzgórza Zamkowego, gdzie przygotowano dla nich grę terenową nawiązującą do tematu głównego. A kim jest tytułowy potwór, którego śladami podążali?
Ślady potwora to jest ślad węglowy, który zostawiamy, a ogon potwora to są różne takie wrzucane butelki, reklamówki.
Zdecydowałam się wziąć udział w tych zajęciach, ponieważ chciałam mieć więcej zajętego czasu, żeby się nie nudzić. A drugim argumentem było to, że słyszałam, że tu są właśnie fajne zajęcia. Dowiedziałam się, że za każdym razem, gdy używamy prądu, światła, jeździmy samochodem, pozostawiamy po sobie ślad węglowy.
Najbardziej mi się podobało robienie skakanek z reklamówek i sadzenie bomb kwiatowych, takich kawałków ziemi z nasionami różnych kwiatów.
A czego mogłaś się dowiedzieć o ekologii podczas tych dni?
Że ekologia jest na świecie bardzo ważna i że każde użycie energii naprawdę robi wielki ślad węglowy.
Ponadto uczestnicy spotkań mogli dowiedzieć się m.in. jak pielęgnować wierzbową plantację oraz poznać tajniki budowania z gliny i słomy. W piątek udadzą się na spacer podsumowujący tygodniowe warsztaty, gdzie? To już niespodzianka.